Dobra, <laughs> dziękuję.
Święta tuż, tuż. Z tej okazji przygotowaliśmy wyjątkowy zestaw płyta Jadwigi Raczyńskiej Zawiośnienie oraz piękny tomik poezji Witolda Tomczaka Pierwsze Wejście, Czas Współdzielony. Doskonały prezent dla miłośników poezji i muzyki. Serdecznie zapraszam. Jadwiga Raczyńska. Niejednokrotnie bywałem na jej spotkaniach artystycznych. Pisze bardzo głębokie, dojrzałe wiersze. Gra na kilku instrumentach muzycznych, co czyni jej twórczość jeszcze bardziej wyjątkową. Występuje w kawiarniach artystycznych, bibliotekach i domach kultury. Współpracuje z grupami poetyckimi Limeryk, Wena i Kamena. Wydała 3 tomiki wierszy oraz 2 płyty z autorskimi piosenkami. Jej najnowsza płyta Zawiośnianie. To śpiewana poezja pełna barw i akcentów wiosennych, refleksji i miłości do natury. Słuchając piosenek artystki można zrelaksować i odnaleźć wewnętrzną harmonię. Serdecznie polecam do zapoznania się z jej twórczością. Witold Ernest Tomczak, jeden z moich ulubionych polskich współczesnych poetów. Jest młodym, utalentowanym poetą, autorem tego wyjątkowego tomiku wierszy Pierwsze Wejście, Czas Współdzielony. Miałem przyjemność napisać recenzję oraz analizę kilku wierszów z tego tomiku. Prywatnie Witold jest bardzo towarzyskim, bardzo otwartym, serdecznym, empatycznym człowiekiem, skromnym, ale ma bardzo mocne pióro, które potrafi dotknąć każdego zakamarka serca czytelnika. Wydaje niesamowity kwartalnik, 4 zeszyty i after. To też świadczy o jego empatii, o jego wyrozumiałości i miłości do każdego człowieka. Tutaj każdy autor, poeta, malarz ma taką możliwość publikować swoje dzieła. Jednocześnie Witold jest redaktorem, prowadzi audycje radiowe w Radio Magma. Stop poeci, pokochaj poezję. Tak się nazywa jedna z tych audycji, w której można posłuchać recytacji wierszy różnych autorów, a także jego własnych. Kolejna audycja, którą ja osobiście bardzo lubię i cenię, nazywa się Przerwa na kawę. Tutaj łączy się słowo z aromatem kawy i rzeczywiście słuchacz może dzięki jego umiejętności wprowadzić się w świat kawy, poczuć ten aromat i nawet smak kawy. Poezję Witolda Tomczaka można usłyszeć w bibliotekach, na różnych wydarzeniach artystycznych, w spotkaniach artystycznych także, autorskich. Witold, pomimo tego, że pisze bardzo piękne wiersze, jest także utalentowanym grafikiem. Potrafi zrobić piękne rysunki za pomocą pióra ceramicznego.
Zapraszam Państwa do wysłuchania mojej piosenki z ostatniej płyty autorskiej. Płyta jest zatytułowana Zawiośnienie, a ja zaprezentuję piosenkę Bezcenny czas. Bezlitośnie, bezszelestnie, a dowieje cenny czas i bez mała po omacku sięgamy po krawędź gwiazd. Ale zanim spadnie na nas bez szemrania gwiezdny pył, obróćmy klepsydrę marzeń, jeszcze żyjmy pełnią sił. Obróćmy klepsydrę marzeń, jeszcze żyjmy pełnią sił. Nie pozwólmy, by bez mała, niczym natarczywe ćmy, oblepiły nas bezbarwne, beznamiętne, smętne dni. Bezowocnie, ciut bez sensu, kręcimy się w tyglu burz, nie wiedząc, że tuż za oknem pachnie szczęściem ogród róż. Nie wiedząc, Że tuż za oknem pachnie szczęściem ogród róż. Jak we mgle wciąż poruszani wskazówkami kiepskiej gry, nie wiemy, że pod poduszką ścielą się lawendą sny. I nadzieją przebudzeni wchłaniamy przed świtu blask. I bez mała smakujemy, jak delicję cenny czas. I bez mała smakujemy, jak delicję bezcenny czas.
Dziękujemy, mamy to. A z mojej strony dołożę się do tego kompletu, do tej płyty Zawiośnienie Jadwigi Raczyńskiej. Dołożę swój wiersz z tomiku na razie mojego jedynego pod tytułem Pierwsze Wejście, Czas Współdzielony. Niech będzie to jakiś jeden z optymistyczniejszych takich przedświątecznych wierszy. Kreseczki plum. Mrugające kreseczki, jasne z ciemnego, w ciemne, w jasne, pojawiają się i znikają, białe krążą i przelatują ptaki. Śpiące zapachy otwierają oczy. Ich spojrzenie delikatnie muska twoją twarz. Krzyk ryby obdzieranej z wody budzi mnie. Kreseczki spojrzały się i zamrugały nerwowo. Pojaśniały złośliwym okiem i pogalopowały dalej. Ciesząc się dodatkową przestrzenią, rozciągnęły się jak długi świat. Przyspieszają, bo wiatr się spiętrzył, dmuchnął chmurom w oczy. Rozlały się. Spadając, nie mogąc spaść, teraz już spełnione kreseczki zarżały z uciechy, uniosły się ponad poziom, myśląc, że tak trzeba. Mokną zwinne kreseczki, przemoczone. Ocierając się o siebie, mkną ku nieświadomości, w błogiej nieskończoności.
Dziękuję. Witold Ernest Tomczak i Jadzia Raczyńska we JadziaMuzyk.
Bo warto w święta, oprócz tradycyjnych spotkań, zaszyć się może gdzieś pod choinką z poezją, z książką właśnie, z tomikiem poezji, albo właśnie z płytą, z poezją śpiewaną.
Rozsiąść się w fotelu wygodnie.
Tak, tak. To taki fragment piosenki Święta jak poezja. Zaraz przyjdzie czas świąteczny, czarem śniegu zabielony, pachnący zielonym świerkiem, czas dla wielu wyjątkowy. Zatopimy się w tej magii, zatopimy jak w poezji, zatopimy się w tych słowach, w lepsze jutro pragnąc wierzyć, przy świątecznym stole razem, rozśpiewani kolendami, otuleni łuną marzeń, już nigdy nie będziemy sami. Zatopimy się w tej magii, zatopimy jak w poezji.
No, spotkaliśmy się tutaj z wami w Niebieskich Migdałach, w takiej kawiarni magicznej właśnie. Jeszcze zobaczycie tutaj mnóstwo pomieszczeń, takich właśnie choinki, lampek, wszystko, co się kojarzy właśnie z nadchodzącymi świętami Bożego Narodzenia. Także zapraszamy Was i siebie do Was. Dziękujemy. Tak.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Ale tu gorąco. Ukłon. Dobrze, to mówiłem ja zza kamery. Wito, a przed wami JadziaMuzyk. Pa, pa.